Na temat Antarktydy powstało już wiele teorii spiskowych, które faktycznie mogą szokować. Niektórzy twierdzą, że miejsce to jest powiązane z tajnymi bazami Hitlera, jak również kosmitami, którzy mieli często tam przebywać. Nie brakuje także przemyśleń, jakoby Antarktyda skrywała wejście do wnętrza Ziemi i tajemniczej krainy Agharta, w której znajdują się istoty, które przed wiekami zeszły tam, by uchronić się przed zniszczeniem i nadmiernym materializmem, jakiego nałogowo dopuszczali się mieszkańcy zewnętrznej strony Ziemi. Legendy twierdzą, że owi wewnętrzni ludzie co jakiś czas się u nas pojawiają, by sprawdzić, jak sobie radzimy i czy idziemy w dobrym kierunku rozwoju. Niektórzy twierdzą, że pracownik Hitlera często tam przebywał, bowiem poszukiwał właśnie bramy do tajemniczej Agarty. Czy udało mu się ją znaleźć? Tego niestety nie wiadomo. Faktem jest jednak, że Antarktyda rozbudza wyobraźnię wielu badaczy, którzy twierdzą, że dzieją się tam rzeczy niezwykłe. Ostatnio, wykorzystując satelitę, udało się uchwycić tam coś, co przypomina schody. Czy jest to pozostałość po piramidach? Czyżby opowieści o kosmitach, którzy wybudowali piramidy w Egipcie i tajemnice Antarktydy łączyły się w jedną całość? Co sądzicie o dziwnych schodach? Zachęcamy do lajkowania filmiku i subskrybowania naszego kanału.